Które to dzisiaj?
Piwko?
No.
Otwieram trzecie, wiesz?
O kur... Wolne jutro, czy co?
Nie, a czemu?
Aha. Tak się tak.
<laughs>
Battle Royale.
Jestem?
Mhm.
Dobra, weźmy sobie ten zwiadzik na końcu.
Czekaj, bo znowu go nie słyszymy.
Keep clear of the gas. Get to the safe zone.
Powiedz, że ten gulasz jest.
Tak?
Włącz dźwięk. O, włączyłem. Za każdym razem wyciszam.
O, możemy tą zrobić.
Aha. A, okej.
Zrobimy ten kontrakt z bombą?
Z bombą? Dobra.
No może, możemy.
Dobra.
Co?
Bo mi brakuje kilka.
No.
Czemu ja jestem kurwa różowy?
Ja wezmę kurwa helikopter.
Okej.
No, no dobra.
O, wyskoczyłem już. Nie wiem, czy dolecę prędko. O, ktoś tam leci chyba. Nie.
O, chuj.
Hunt down the enemy.
Dobra, lecę, wezmę to.
A to trzeba przejeżdżać autem, czy można kurwa...
Nie. A co?
Arm the explosive device and maintain a defensive perimeter.
Jak to jeszcze raz?
The target's marked on your tac map.
W sensie, jak helikopterem kogoś odpierdolę, to się liczy?
Nie, chyba pojazdem. A helka to jest taki samolot. <laughs> Jakby. Powietrzny pojazd.
Może.
Nie, to kurwa pierdol to.
Nie wiem, spróbuj. Spróbuj. Może jak będzie zaliczać, to będziesz wiedział.
<laughs>
The bomb's been planted. Protect it from enemy squad.
Dobra, podłożyłem tą bombę.
Są jeszcze jakieś kontrakty z bombą, czy nie? Na mapie? To nie.
Nie wiem, patrzcie się, bo jolotom.
Impressive work, soldier.
O, fajnie. Jest jeden. Polecimy tutaj potem? O, okej. Lecimy potem kontrakt?
Możemy.
Możemy. Weźmy sobie zrzut może.
Ty, albo zrzutce kupmy, no.
To sklep mamy tu.
Czekaj, kto jest przy mnie?
Ktoś jest jakiś typ przy nas.
A czekaj, chudy, co jest?
Bo na czacie go słyszę.
Kurwa.
Masz hajs.
Rzucam prosto na
Rzuć mi kurwa ten, o troszkę.
trójkę.
Dobra.
Loadout drop headed your way.
Dobra, idę po to auto, może też poprzejeżdżam.
Co, lecimy po ten kontrakt? Robimy ten kontrakt?
Tak, ty weźcie Helkę, ja wezmę auto MD.
Kto tu umie latać? Gdzie to trzeba lecieć?
Ja umiem latać. Poczekaj, bo kurwa, dobra.
Incoming LDBR.
Tu jest typ przed nami, pa, zabij go.
Czekaj. Ucieknie. Leży, leży.
<laughs> Elegancko. Co, lecimy?
Możemy, no.
Ja.
A chudy, gdzie ty jesteś?
No, zaraz do was idę. Próbuję się wymknąć.
Your squad made it to the safe zone.
Flagę robią na pociągu.
Gas is moving.
O, na mnie poluje ktoś.
An enemy squad is hunting you. Stay sharp.
Ty, widzę jeszcze jeden kontrakt.
Czekaj.
Jak ten zrobimy. Weź chodź, tylko weźmiemy, ja go wezmę i ten. Wyskoczę, wezmę go, a na sklep tylko trzeba będzie dotknąć. Znaczy podłożyć ten. Bo widzę jeszcze jeden jest, o tutaj. Ale pierw ten zróbmy. Jak w razie. Typy są blisko, bo na czacie. Dobra, ja wyskoczę, wezmę.
Dobra.
The enemy is no longer tracking you. You lost them.
Ty dojedziecie tu?
Dobra, wziąłem.
Deploy the explosive at the designated coordinates, then hold
Ja, czekaj.
Idę podłożyć.
position against any potential hostile forces.
Dobra, idę ten. Dawaj, podrzuć mnie na sklep. Bo ktoś, uszkodzenia, wyskakuj.
Dobra, uciekamy.
No. Czemu? Dwóch. Leży. Nie, nie leży, leży. Dobra. Zrzutce zrobili na sklepie, uważaj. Tu typy są. Aha.
Kurwa.
Kurwa.
Dobra.
Mocno, mocno biją.
Tadek, chudy.
Squad mates in the gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
Oli, połóż się. Leżeć. Leżeć, warwać.
Squad mate redeploying to the AO.
Dobra, podkładam. Tam bot jest.
Gdzie?
Odkłada.
The bomb's armed.
Odkłada.
A.
Prevent enemy squads from defusing it.
Tutaj jest kontrakt. Jak ten byśmy zrobili, możemy tam zrobić.
Marking gas mask. I'm reloading!
Dobra, jadę, kładę. Goście na pociągu są, uważajcie, bo robili flagę.
To weźcie se to!
Inserting additional armor.
Flagę robią, chodź, pociąg.
Well done, squad.
Na samym końcu.
Contract complete.
Designating course for LDBR.
Na samym końcu pociągu są, dostają.
Enemy sniper, eyes up! Enemy field upgrade marked. Changing mags!
Prawie leży jeden.
Who the fuck taught you weapon safety, soldier?
Jakieś bambiki.
All dry.
Czekaj, bo nie wiem, robimy to? Ej, ktoś! Kurwa, tu na blisko.
Tak, tak, możemy.
Tutaj. Śmieje się, gracz. Na żółtym.
Kurwa, nie mam kewów. Macie jakie kewy?
Gdzie on jest?
Spierdzielił.
You've got a loadout drop inbound.
Zawinął wroty?
Chyba ja.
Helka, helka.
To jego koledzy. Będą go zabierać.
Gas is moving in. New safe zone located.
O kurwa, ty!
Dobra, dziękuję.
Odjebany! Na samej górze. Jacyś kurwa ruskie cheaterzy.
Spoko.
Your squad mates in the gulag.
Ktoś goni po dachu.
If they survive, they redeploy.
On na dachu jest typ, no.
Tak, są nad nami.
Rozjebał mnie szybko.
I'm hit!
Tam też jest.
Enemy movement, cancel that.
Skąd grubas?
Incoming! Enemy sniper!
Kurwa.
Deployment.
A, do dupy drut.
And cancel that.
O kurwa, ale dostałem. Ojej.
Enemy sniper!
Ojej, ojej.
Squad mates in the gulag. They'll fight for a chance.
Jacyś odwaleni chyba.
Marking enemy. Enemy sniper!
Bym powiedział.
Jest nade mną tutaj.
Enemy movement. Enemy sniper!
Co to za...
Tu jest.
Squad mate redeploying to the AO.
Marking enemy.
Plant and defend the bomb at the location marked on your TAC map. Prepare for contact.
Kurde, ja cię chyba nie podniosę, nie? Bo mnie rozpierdolą, jak tam polecę,
Nie, nie, bo
Marking
co?
tam chyba z czterech poleciało.
enemy.
Ja go podniosę ten, na zrzucie.
Ile się...
Gulag is your last chance.
Zaraz go zrzucę.
Fight to earn redeployment.
Dobra, ja lecę pod zrzut i tu kurwa
Jestem w gułagu jeszcze.
Earn redeployment or die trying.
polecę coś polutować.
Kurwa, co jest? Jadą po mnie. O kurwa, odkurwieni.
Back in the fight!
Co ty bez szans, kurwa. Odjebany ten...
O!
Co to jest, kurwa? Stary, z wallhackiem. To jednak mówią, że prawda, że dużo cheaterów jest.
Ale na luzie, to już przesada, co nie?
Może być.
Daj spokój. Tragedia. To trzeba podłożyć na sklepie.
Someone buy me back in.
Kurwa, nie wiem, czy tam lecieć, bo tam też były te kurwy.
<laughs>
Oni może pojechali po mnie tam. No nie wiem, jak chcesz. Kontrakt byście zrobili od razu i by była kasa.
Czekaj, bo my mamy na dwie osoby na spokojnie. Chodź grubasu.
Enemy dropping into the AO.
Reloading!
Chodź grubas na sklep.
To nie, no grubas kurwa leży.
Co?
Wąski teraz jest na różowo.
No wiem właśnie.
Aha, chudy, chodź.
No spokojnie.
Czyli tam zrzut też jest. Ja bym to bombę podłożył, bym spróbował. W razie czego to kupnijcie mnie jeszcze raz.
Dobra.
<laughs> Dzięki.
Grubego.
Do Odziena.
Spoko.
Ja taki karabin?
No loadout tu masz, nie? Nie wiem czy... Chyba nie zdążysz po tą bombę, nie?
No zdążę, zdążę.
Time's up. Contract aborted.
A nie, po bombę nie zdążyłem, no faktycznie, miałeś rację.
That's through it next time.
Nie zdążyłem. Dobra, idę na zrzut. Typy są gdzieś koło mnie. Słyszę ich na czacie.
Tu masz... Chudy, tu masz ten...
Na sklepie tam się biją.
Plecak.
Mhm.
Chudy?
No, coś tu biega.
Czekaj, na dachu są.
Ja.
Te, puszczymy im nalot, się zesrają.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Coś co zapuścili sami na siebie?
No nie, puściłem im tu na dach, żeby weszli, wiesz?
Coś tu biegał.
Zeskoczyli?
Kurwa, nie widzę ich, no.
Nie słyszałem, żeby kurwa ktoś...
Jest.
Jest tam.
Enemy UAV overhead.
Jest tu Macio.
Od sklepu. Dobra, dzięki.
Spoko.
To chcecie sobie ten jakiś
Sklepy tutaj.
Changing mags!
loadout wziąć czy coś?
Nie, ja mam zrzut, no. Rameczkę sobie kupię.
Jest.
Marking enemy.
Masz chudy kup respa.
Kurwa.
Enemy UAV is online.
Może ten, nie? Może dołoży mi ktoś stóweczkę.
All squad mates are in the safe zone.
Chodź.
Ja mam kasę,
Tam se
Got gas moving in.
daję.
samorespa kupił.
A, czekaj. Teraz se kupię.
Arming spring mine.
Masz kasę.
Masz gruby.
Charlie on marked course.
Gruby.
Dobra, dzięki.
Moving here.
Stóweczka, jakiś żul, kurwa.
Dobra.
<laughs>
<laughs> No.
Na browar.
To się mówi
Dejże jeszcze 2 złote.
piątkę?
No.
Jak to tam? Szefuniu, piątkę?
<laughs> Nie, dejże jeszcze kurwa 2 złote.
Piątaka.
Target down! Changing mags! Got armor here. LMG marked.
Przydałoby się trochę hajsu, nie?
Kontrakt jaki trzeba zrobić.
Pieniądze szczęścia nie daje.
Your squad mate is a most wanted target. Eliminate threats and secure supply caches to reduce the time of the contract.
No ale zakupy już tak.
No wiesz, a tekst na to brzmi, każdy biedny tak mówi, nie?
<laughs> Tak.
<laughs>
A firm. 86 that.
Target down! I'm reloading!
Są typy gdzieś na czacie blisko. Może tam z tyłu na TV-ku.
A co ty i tak słyszysz?
No, pokazuje mi czat zbliżeniowy.
Po jakiemu mówią?
<laughs> Nic nie mówią, tylko się pokazuje.
Enemies are dropping into the area. Watch the sky.
Lotnik nad nami. Już nie ma, tak. Tutaj biegną. Bo
Ciekawe, jak strefa nas będzie kierowała.
do przodu.
You've got gas inbound. Safe
Ten
Kurwa, downtown.
zone relocated.
duży? Ten duży zajmujemy? O tu?
No, będzie chyba trzeba, no.
Tam sklep jest. Ale tam właśnie kupili
You kept your squad mate in one
BSP kupię.
się.
piece.
Kupili się.
Contract complete.
Typy się kupili.
1-1 requesting recon at this time.
Na plecach. Czyścimy po prostu. O, czekaj, o to byśmy mogli wziąć.
No będzie...
Pokażę najlepszego gracza na mapie.
To trzeba brać.
Gdzie są drużyny? Dookoła mamy graczy. Kurde, z prawej strony dużo.
O kurwa, z pleców idzie team. Może to jest ten, co żeś go dał, że kurwa...
Your squad mate's located in HVT. This one's high risk, high reward, so keep your eyes
Dobra, wbiega, biega.
Przeszedł jeden?
Priority tasking request received. We're done.
Co, przy sklepie się biją?
O kurde. Les.
open. Move to the safe zone. Gas is closing in.
Marking enemy.
Tam nasze banki. Zajmujemy tę górkę, czy?
Marking enemy.
Enemy UAV overhead.
Chuj wie.
West Point requesting LDBR fire mission.
I'm reloading!
Albo idziemy do tutaj gdzieś, no.
Took a round!
Co ty tak?
Tu.
Ja bym próbował ten downtown, bo kurwa
Górka to zależy, gdzie rzuci, nie?
No właśnie. Świeci z downtownu, świeci z downtownu.
Enemy down!
Snajper? To jednak
Tak, dwóch nawet.
Marking enemy.
wybieramy chyba pod mostem, nie? Most chyba.
Chyba pod mostem, kurwa.
Bo nas nie przepuszczą. Górę pod mostem.
Reloading!
Budy pod most.
Primary objective complete. All targets eliminated.
Gracza tu miałem.
Got a custom weapon. Cancel that.
O kurwa, czekaj, muszę otworzyć bramkę.
Weź podejść do przodu.
Dobra.
Samochodem, weź samochód.
Dobra, już jestem.
Okej.
Jestem.
<laughs> Samochodem można było popchnąć. Tam się przy sklepie miałem się na tym dużym. Możemy tą górkę pomału zająć, no tam. Jak w razie, nie wiem. Albo zostańmy, zobaczmy, jak strefa.
Tu są, na tym budynku są.
Enemy movement. Moving here.
Enemy soldier incoming.
Jeszcze jeden na moście. Zero ma.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Górkę, ja bym górkę zajmował.
Gulag closed until further notice.
Reloading!
No, na górce są dwóch.
Podejdźmy delikatnie, biją się.
Marking enemy.
Friendly loadout drops on the way.
Kurde, nic nie trafiłem. Tam jest czterech.
Marking enemy.
Jest snajper.
You're in the top 10. Keep knocking
Gdzie?
Kurwa, będzie kłopot.
them down.
Tam na tych... Na pingu, no.
Ty, to jest niemożliwe, zaś mi zaczyna pada dźwigać. To jest kurwa.
Marking enemy.
Kurwa mać.
Changing max!
Czekaj, trofika rozstawiłem.
Be advised, you still have squad mates outside the safe zone.
Got a custom weapon here.
Kurwa.
Hey, finger off the trigger.
Nie widzę go.
Inserting additional armor. Reloading.
Gdzie jest? Zabity? Nie, jest, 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 jest. Bije mnie.
Stay sharp.
To chyba byli boty, kurwa, nie?
Snajper, snajper, snajper!
Gdzie?
Skąd?
U góry, tutaj ja idę na niego.
Zaraz tu zielony przed tobą. Czekaj, kto jest zielony? Seba.
Nie, nie ja.
I'm reloading!
Oho. Oko.
Pierdolona szmata.
Ping, jak można by było.
Nie widzę.
Macie ich?
Changing mag.
Od szpitala gdzieś się zgrzmocą. Zajmijmy tą górkę tu.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Tu strefę mamy. Za skałkami.
You're in the top three. Don't let up now.
Na szpitalu.
Spring mine down.
Enemy sniper!
Tak, będzie kłopocik.
Przechodzisz, Łukasz, koło plecaka mojego, czemu sobie go nie weźmiesz?
Sending shock charge.
Gdzie?
Może ma.
Reloading!
Tu masz.
Tagging field upgrade.
He.
Nie ma.
I'm hit!
Aha, dobra.
A, kampią na tym, kurwa mać.
86 that.
Get to the safe zone.
Ale czekaj, im się tam kończy strefa, kurwa, dziot.
You're losing ground. Move it.
Czekaj. Zeskoczył, zeskoczył.
No. Ale było dwóch chyba tam.
Czekaj, zostały dwa teamy.
No bo...
Czekaj, ilu nas gra?
I czterech typków, no to trójka, jedynka albo dwójki, dwójki.
Pięciu typów. I pięciu typów.
Changing max!
Aha, pięciu, dobra, bo ja...
Enemy movement.
Biją się między sobą.
Nie może być czwórka i jedynka, kurwa, to był chujowy scenariusz.
Cancel that.
Tam u góry.
Jak da, do nas. Do nas.
You've got gas inbound.
Nie.
Safe zone relocated.
Do nich.
Marking enemy.
Ale oni też muszą puszczać, kurwa.
Hostile UAV in the area.
Chodźcie, możemy, nie wiem, zajmować czy nie?
I'm hit!
Do budyneczków małych. Świeci, świeci gruba przed tobą.
Snajper!
Gdzie?
Świecił, dobra, nieważne. Trzeba tu ten budynek ogarnąć.
Nie. Ktoś jest w środku.
No tu są, tu są. Uważaj, uważaj, nie właź.
Kurwa. Wyskoczył na mnie.
Head to the safe zone.
Kurwa. Jak szybko mnie spruł.
Gas is inbound.
Mini przed tobą.
Enemy movement. Moving here.
Wow!
Marking enemy. I'm reloading. Moving here. Mark it. Cancel that.
Wchodzi dołem!
Miny, miny, miny.
You're in the last two.
KIA.
Now finish this.
Dobrze, ładnie. Maskę masz, a ty masz, dobra.
Ładuj to, ładuj to grube.
To był po prawej stronie.
Taking effective fire!
Po lewej.
Gdzieś tam są tam?
Enemy move. Marking enemy. Cancel that. Moving here.
Gas is closing in.
Reloading.
Relocating safe zone.
Leci.
Kurka blać.
You've got gas moving in.
Macie tam.
All stations, no enemy movement.
GG
Jak się to stało?
No jo!
Nie wiem, kurwa.
Knock it off, genius.
Ty, oni się podnosili, kurde.
No.
Zamiast walczyć.
Dobra, idę zakurzyć.